Z przyjemnością prezentujemy Wam nową odsłonę serwisu grasz dwadzieścia cztery kropka p l, który przeszedł gruntowny remont praktycznie pod każdym względem, począwszy od nowej szaty graficznej, rozwiązań technicznych, kończąc na zmianach w samej formie publikacji naszych materiałów. I w ten oto sposób powstało G dwadzieścia cztery. I jakie są zmiany i nowości? Po pierwsze, możliwość logowania się przy użyciu konta Google. Masz profil na YouTubie albo Gmailu, w błyskawiczny sposób możesz założyć konto na G dwadzieścia cztery. Mamy nadzieję, że dzięki temu skusicie się zobaczyć, jak wygląda grasz dwadzieścia cztery kropka p l w nowej odsłonie i będziecie nas odwiedzać, a także komentować nasze materiały. Współtworzenie serwisu wraz z naszymi użytkownikami, czyli czytelnicy mają możliwość dodawania newsów, własnych materiałów wideo, na przykład let's playe, własne recenzje i tym podobne, wpisy na blogach, a także dodatkowo wprowadzono opcję promowania najciekawszych tematów na forum do rangi pełnoprawnego artykułu. Aby zadbać o jakość prezentowanych treści, to przed publikacją takowych materiałów muszą one przejść przez czujne oko moderatora, aczkolwiek osoby, które wykazują się chęcią współpracy, otrzymają specjalną rangę użytkownika, która znosi wspomniane ograniczenia. Nowy wygląd oraz układ strony, który jest bardziej przejrzysty, a także wspiera obsługę urządzeń mobilnych, czyli serwis jest tak zwany responsywny. A także nowy silnik, dzięki czemu serwis powinien działać szybciej. Rezygnacja z ocen w recenzjach. Patrząc na to, co się dzieje na rynku gier, stwierdziliśmy, że oceny końcowe tracą na wartości i potrafią być mało wymierne, jeżeli chodzi o końcową jakość gier. Sama opinia zawarta w materiale oraz podsumowanie jest naszym zdaniem w pełni wystarczającą oceną danego tytułu. Dla fanów teorii spiskowych znika problem wystawiania zbyt niskich ocen. I wiele więcej nowinek mniejszych lub większych, do których odkrycia Was zachęcamy. Oprócz tego zdecydowaliśmy się na zmianę dotychczasowej formy funkcjonowania grasz dwadzieścia cztery kropka p l. Chcemy się głównie skupić na autorskich materiałach, dlatego też mniejszą uwagę będziemy poświęcać newsom. W dalszym ciągu będą się one pojawiać na naszych łamach, aczkolwiek mają stanowić dodatek aniżeli podstawę działania G dwadzieścia cztery. Mamy zresztą nadzieję, że nas wspomożecie i razem będziemy dodawać między innymi nowe informacje ze świata gier.
Nieważne, czy to będzie skopiowana wiadomość z innej strony o grach, pamiętajmy tylko, aby podawać źródło newsa. Istotne jest to, co dana nowinka nam przekazuje. Nasza załoga składa się z fanów gier, którzy tworzą dla Was materiały czysto hobbystycznie, co nie znaczy, że gorzej w porównaniu do projektów komercyjnych, bo po prostu sprawia nam to przyjemność. Z tego też powodu nastąpiła zmiana sposobu i formy działania. Jeżeli zauważycie jakieś problemy, niedociągnięcia lub po prostu będziecie mieli uwagi co do samego wyglądu, funkcjonowania G dwadzieścia cztery, to dajcie nam znać. Wszelkie opinie w komentarzach mile widziane. Mamy nadzieję, że wprowadzone zmiany Wam się spodobają. Na koniec jeszcze mała informacja, to nie koniec nowości. Mamy w planach stopniowo wprowadzać w życie nasze kolejne pomysły, zarówno jeśli chodzi o publikowane materiały, jak i elementy techniczne serwisu. Zatem zachęcamy Was do sprawdzenia, co się zmieniło na grasz dwadzieścia cztery kropka p l. Dzięki za uwagę, mówi dla Was neoxs, pozdrowienia od całej ekipy G dwadzieścia cztery. Cześć!